Siemanko, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku. Tym razem to będzie Brawl Stars. Odbieramy sobie podwajacz żetonów. 60. Zobaczmy sobie. No, skiny takie są normalne. Tak jak zawsze. Zagramy sobie na solo. Może kogoś innego wybierzemy. Może zrobimy nawet opening. Kiedyś. Nawet nie kiedyś. Może za tydzień. Niecały nawet może. Bo ja planuję zrobić od teraz nie otwierać do 30 poziomu. Taki wielki. Zrobić dość. Nawet. No będzie wielki. No duży w sensie. Wezmę sobie rosę, tylko jeszcze jedno. Dam sobie na najwięcej pucharów. Mam 135 pucharków.
Time to take care of the weeds.
Możecie pisać w komentarzach, od ilu pucharków jest wasz klub, to będę mógł dołączać do was. Bo nie mam klubu jeszcze, nie wiem, jaki wziąć. Wczoraj sobie myślałem, do jakiego klubu dodać. Dobra. Ło, ło. Gdzie? Dwóch nieproszonych mam. No, taki nieproszony mi się podoba. Gdzie jest ten drugi? Ja się nie zapraszałem na urodziny do Lidla.
Me for the win.
Dobra. Chodź, chodź. No co, cykor? Co? Chodź, chodź tu. Chodź, dobra. Jakiś dziwny gracz. Dobra. Tu Poko, Poko. Riper. Riper to przecież jest w Rocket League'u. W Rocket League'u. W Rocket League'u jest. No. Taki co... Taka wersja Dominusa.
Time to take care of the weeds.
No. O, mamy poziom. Ale sobie robimy opening, to wiecie. Widzowie.
Dobra. Tu jest jakiś mały pakiecik. 30 gemów, 600 monet i 1 megabox. Ja kiedyś sobie kupiłem pakiecik za 8 zł i tam było jeszcze więcej rzeczy. Miałem chyba tam 2 megaboxy, 80, tak, 2 megaboxy, 80 gemów i 400 monet chyba. Ale coś takiego. Ja kiedyś z kolegą poszliśmy do mnie do domu. Wchodzimy do Brawla, bo wiedzieliśmy, że jest megabox za 49 gemów. Ja miałem 60 i byliśmy zawiedzieni tylko dlatego, że on już znikł. Już skończył się jego czas. W sensie. Dobra, to teraz sobie zagramy Coltem. Jestem w bundzie, koło mnie jest kolejny nieproszony gość. Tylko ja nie chcę, żebyś ty mnie zabił, bo ja ciebie mam. Dobra. Jest dobrze teraz, bo ten zdechł przeze mnie. No i kolejny zdechnie. Chcesz zdechnąć? Tak, chcesz. No nie. O, chodź, chodź. A, jak kozaczyła, przegrała. Kurde. Tak jak u kolegi na osiedlu. Najpierw kozaczy, a potem z nami przegrywa. Jedni tacy kozaczyli, że z nami wygrają w gałę, w nogę, a potem ograliśmy ich chyba... Nie, to było na świetlicy, tak. Na świetlicy. Graliśmy z inną klasą w pierwszej klasie, jak nie było pandemii. Zagraliśmy na boisku szkolnym, takim dużym, takie wielkie mamy. Na całe. Oni mieli jedną bramkę, my mieliśmy drugą bramkę. Oni poszli na tą bramkę i w ogóle ich było 10. Nas było... Nie. Byłem ja, Łypcia, Brzuska, Zuzia, jeszcze Sztuwa. No, to graliśmy 10 na 5. Najpierw kozaczyli. 10 na 5 graliśmy. Najpierw kozaczyli, a potem ograliśmy ich 10 do 5. No. A nie, Sztuby nie było.
Potem zrobiliśmy sobie przerwę. Zamieniliśmy się wynikiem, że my mieliśmy 5, oni mieli 10 i ten. Oni w ogóle się nie ruszali. Oni w ogóle nie ruszali się z bramkami i strzeliliśmy 10. I wygraliśmy 15-10. No. Albo ostatnio była dyskusja na boisku na WF-ie, czy gramy mecza. Bo ja nie chciałem, Sztuba chciał. Ale jednak zagraliśmy. Albo raz się wkurzyłem na kolegów, że tak grają. I jednemu powiedziałem, ty zejdź z bramki, ty zejdź z boiska. I grałem sam. I ten. Najpierw Łyba zszedł z boiska, dlatego że nie podaje. Potem Filip się na niego wkurzyłem, że słabiej grał. Nie to, że jest słaby, tylko że nie miał formy. I się na niego wkurzyłem. Potem zszedł z boiska. Wpuściłem go na bramkę. Nie, najpierw zszedł z boiska, grałem 1 na 6. Wygrałem z nimi 1 na 6, 1 na 6. Potem Brzuska wszedł i stał na budzie. Bo jakby grałem 1 na 6, ale ja się czułem, jakbym grał 1 na 1. Bo Sztuba musiał wszystko za nich robić. I ja się czułem, jakbym grał tylko na Sztubę. Nie, nie, nie. Przecież ja się zabiję. No właśnie. Dobra, plus 2 przynajmniej. Albo wtedy, kiedy graliśmy w kosza na świetlicy. Oj. Taka pretensja była. Raz się tak kłóciliśmy na dworzu, że w niespodziankę pani nas odprowadziła do świetlicy i jedna klasa była na dworzu i druga klasa, czyli my byliśmy na świetlicy. O, gdzie? Ten Barley ma 6 cubesów.
Na basenie są takie przygody, że wtedy, kiedy już nas instruktorzy uczą, to czasami o, jeden się wygłupia, drugi nurkuje, trzeci słucha i bierze deskę. Albo nie wiem, jeden kolega boi się pływać. Naprawdę. On się wypisał z basenu. Dobra. W Brawl Starsie wygrać się da na solo, ale w Fortnite jest tak trudno. Dobra, 88 razem. Wow. Mój rekord to 900 ileś chyba. 400 ileś, ale... Nie. Nie, bo ja już nie pamiętam. Mówiłem w Amongu, a nie pamiętam, ile mówiłem. Odrzuć. Sugero... Nie wiem, 0 pucharków. 160. Ty, rexikez, możesz pisać. Czy masz Brawl Starsa? Tam na dole w komentarzach możesz pisać. I jaki masz klub? Zachęcam też do lajkowania moich filmów. I pozdrawiam Rexikeza. Subskrybuję cię, tak jak mnie prosiłeś, i zostawiam lajki pod twoimi filmami. Spokojnie, nie zapomniałem o tym komentarzu. Pozdrawiam Rexikeza i nara.